I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
No, witamy na kolejnej e, karpiowej zasiadce. No dzisiaj tak trochę niefortunnie e, zaczniemy tak niecodziennie ze względu na to, że e, praktycznie już powoli będziemy się zwijać do domu. Jesteśmy już tutaj od piątku. E, dzisiaj jest niedziela koło południa. E, tutaj jesteśmy, znajdujemy się na, sta, e, na zbiorniku e, Wzory, ponownie zresztą, bo już byliśmy e, w tym roku. Jak pokaz Wzory, e, stanowisko numer dwa. Tutaj pokażę, pokażę, jak to stanowisko wygląda dla, dla, dla osób, dla karpiarzy, którzy by chcieli tutaj przyjechać. Tu jest taka szeroka zatoczka, także tutaj jest bardzo dobre, dogodne warunki do wędkowania. Jak widać, rozłożone wędki, które zaraz tutaj Tomasz będzie wyciągał. Dużo miejsca, bez problemu nawet dwa, dwa pody tutaj by weszły. Tutaj jeszcze do tego stanowiska należy, o tu właśnie widzę Sławka, który już powoli rozpoczyna się pakować. Tutaj jeszcze jest jedno miejsce, tak, które akurat ja tu zająłem, ale też należące do stanowiska numer dwa. Też ładne miejsce, dwa samochody spokojnie tutaj się zmieszczą. Można także, jest miejsce na namiot. Myślę, że, myślę, że warto tutaj też z tego miejsca skorzystać. Tu tylko opowiem jeszcze w sumie na zakończenie, bo dzisiaj taki krótki filmik będzie. Tam pokażę później jeszcze w następnej sekwencji scenę z wczoraj, z godziny tam około siedemnastej, jak Tomek wyciągnął karpika takiego ponad dwanaście kilogramów. Tu tylko dopowiem, że jak widać na drugim brzegu, chyba optymalnym rozwiązaniem byłoby rzucanie tam pod, pod drugi brzeg. No Tomek tam dorzucał, ja tak ze względu na <laughs> jeszcze swoje słabe umiejętności rzucania, no niestety nie mogłem dorzucić, rzucałem tu bardziej na środek. Może dlatego przez dwa dni nie miałem żadnego brania. Dzisiaj w ogóle przez te dwa dni bardzo duży upał, temperatura powyżej trzydziestu stopni, także w nocy też nic nie, nic nie złowiliśmy, żadnego brania. No to tak by to wyglądało. Ładnie. Który to był? Da- daleko?
A, daleko.
No, no. No nareszcie.
No sorry, nie czekałem.
Ale ja nagrywam pierwsze, pierwsze te.
Aha, ty nagrywasz.
Tak, tak, mam na czołówkę. Pierwsze branie w końcu na, na łowisku Wzory.
To...
No już całą dobę dziś siedzimy. I właściwie pierwsze branie. No o, Tomek, poczekaj, wyszło.
No to wiesz co ci powiem? Darek?
Tak?
A jakbyś to zwinął wędkę?
Mhm.
Coś duży, wydaje mi się.
Poszedł ci tak? Na bok? Aha. Czekaj, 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 ja to weźmiemy.
Bo ja boję się, że mi wejdzie. To albo tam musisz...
Czekaj, czekaj, czekaj.
To później może...
Mhm. Moment, ja sobie to położę tu. Dobra.
Duży. To może żebyś ją oparł w ogóle o namiot.
Czekaj, wiesz co? Mhm, tak właśnie pomyślałem. Ty, no ale to powiem ci, że wędka się nieźle wygina, to masz. Mhm.
Płynie i w ogóle mogę zrobić.
No, no co, no teraz to trzeba ją przytrzymać, walczyć, nie? Dobra. Hamulec, no. Ale warunki do podbierania tutaj fajne, aby trzciny nie poszło, kurczę.
No to będę wchodził.
No. No i weź tu. On idzie w trzcinę? No, no.
Wiem.
Nie, no raczej karp, ale...
Ale, ale duże.
Chyba że jesiotr jeszcze może. Tak wygina wędkę, to może... No zobaczymy.
Dobra, odchodzi. Od trzciny.
Tak? O, dobrze, dobrze, no. Dobrze, dobrze.
Wiesz co, możesz ten woda odstawić.
Co stoi jako... Mhm. Bo to już miejsce to ma do holowania.
To tam się nie przewróć.
Masz, masz ten.
No to, to, to jest, znaczy, no to było
No ładnie wygięta wędka, no te, no to co...
I to było tam z daleka?
Daleko, tak, tak, bo to... To, to na co to, na pop-upa czy na...
pop-up z gorąco.
Z kulką? No, no, no.
Ci coś powiem ci, że się chyba rusza ryba, no. Dobrze to. Czekaj powoli, to może już będę tu podbierak.
Fajnie, będzie i trójnik wykorzystany.
Tak, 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 no właśnie.
Użyty.
Sławko, zobacz, czy kamera świeci się?
Tak.
A, nagrywamy, dobrze, no to okej.
Ale jak dotknąłeś, tak wygasło, czekaj. Nie świeci się.
Świeci się, dobrze, dobrze, całą walkę Tomek może... Czekaj, ja może już namoczę sobie tutaj ten, dobra? Żeby nie było niespodzianek. Już chyba się męczy trochę, co?
No on się męczy, ale widzisz, no.
Tak, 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 dobra, ja już tutaj mam. Czekaj, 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 jeszcze to. Co wkładać w podbierek? Wkładamy już, nie? Dobra, to będziesz wprowadzał powoli. Tu trzymam. No, no, może to... Nie wiem, obraz. Będzie, będzie, zaraz zobaczymy. No, no, no i ukaż się. Karp. Ogon taki karp... O, to jeszcze maleństwo uciekło.
O, o, o.
Ogon karpiowy mi się wydawał.
Tak.
Powiem ci.
Nie mogę za bardzo przykręcić.
Tak, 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 jest karpik. Dobra, to już wiem, że karpik. No, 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 patrz, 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 patrz.
Nie mogę za bardzo, bo, bo już jest bardzo przykręcony hamulec.
Uj, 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 uj. Idzie, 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 dobra. Oj, ratuje się, ratuje się, ratuje się. Uuu, ty, on za grzbiet chyba, czy... A może tak się wyłożył.
Trudno powiedzieć.
Ale jakoś tak się dziwnie ułożył. Dobra, Tomek. Dobra, dobra.
Chyba, że się jeszcze zagrzbie.
Jeszcze chwilkę, chwilkę, chwilkę.
Czekaj, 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 czekaj. Nie ganiaj, nie ganiaj.
Ostatni ten. Nie, ja trzymam w miejscu. Ty naciągaj, Tomek.
On, chyba, że on się zaczepił, wiesz.
No bo tak dookoła. Ej, za grzbiet. A, za bok, dlatego taki, dlatego taki opór z ten.
Za bok. Dlatego tak idzie. Może tego.
No z czego wyciągnąć, no nie ma. A, i dlatego stąd taki opór. Ojej, ale...
Spróbuję go.
Dobra, Tomek, mamy go. Dobrze, dobrze, ale ładny, no nie brzydki, powiem ci, ładny.
Dobra, dobra. Okej.
Dobra, mamy go już. Dobrze.
Okay. Yy,
To już go na... Wędkę weźmiesz, weźmiesz. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, pomogę ci, pomogę.
O, dobra.
Dobra. Uuu, Tomek, to może być P B twoje.
No, no.
No, no.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No. To kilo dwadzieścia przyjmujemy, nie? Na ten.
Tak, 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 znaczy mokra, nie?
Dobra. Mokre, no tak, tak. No to wody już tu ze trzy.
Mokra, dlatego trzeba leć.
I co, mocno, mocno się poharatał?
Dobra. Niech...
Nie.
Czekaj.
Ale, ale biło mu się w co? Co właściwie? Bo?
No. Czekaj. No dwanaście. trzydzieści.
trzynaście pięćdziesiąt trzy, czyli dwanaście, dwanaście trzydzieści trzy.
dwanaście trzydzieści trzy. dwanaście trzydzieści trzy. Co, Tomaszu, zdjęcie pewnie i go wypuszczamy, nie?
Pięćdziesiąt zdjęcie.
Nie, no już to...
No ale w ogóle, w ogóle nie ma nic nawet.
O, tutaj nie dość, że się ładnie nagrywa, Tomaszu, także...
O, no wiesz.
O!
O ja pierdzie. To ja ciągle gdzieś.
Nie.
Czekaj, czekaj, muszę go tak wziąć.
To chyba... To czegoś technikę specjalną, Tomek, trzymania ryb chyba, powiem ci, bo...
Ale śliski jest strasznie.
<laughs> Śliski, no.
Wiesz co, ja nie mogę tego zrobić, ja mogę mi się...
No, uwaga. I teraz uśmiech jeszcze jedno. Czy jeszcze jedno, uważaj, Tomek. Lampa. No. Pięknie.
Dobra. Statyw został.
No to dobrze.
Statyw został rozdziewiczony.
Tak, to już mamy.
No mi się sprawdza jednak, nie?
Nie, ale zobacz, ile mniej wysiłku trzeba. Tomek go ledwo wniósł na statyw, a jeszcze go trzymać? <laughs> No to... Dobra, leż karpik sobie.
Ale
Nie, patrzek nie. No trochę osłabiony walką. No. Ludzie, poczekaj, czekaj, niech on się trochę... O, już się rusza, dobra, już się uaktywnił.
Okej, proszę.
Poszedł?
Prawie.
Nie, jeszcze nie, to czekaj, ale już się wyprostował, dobra, to już tak tam wcześniej był na...
I dlatego tak szedł ciężko bardzo.
Czyli on, on gdzieś tu przy brzegu jest, tutaj jest jeszcze, ale już jest taki już tak w naturalnej pozycji.
Tak, ale to... To, no dlatego tak to było ciężko.
Trochę niech się o... O, już jest ten, no już sobie tutaj... No dobra.